Hej, z tej strony Szymek. Dzisiaj będziemy grali w Roblox Speed Draw. Ale będziemy rysowali wszystko z Pet Simulatora X. Nie wiem, czy to się nam uda, ale spróbuję. Niech się załaduje. Na spokojnie. Pi, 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 pi. No właśnie, na moim drugim koncie mam takie ciuchy różne. To jest taka gra Alo. Coś tam. I właśnie w niej można różne ciuchy do Robloxa dostawać. Różne tam misje musisz zrobić. Na przykład są takie maty, które musisz zabrać. Musisz medytować, żeby zdobyć taką koszulkę. A dobra. Chicken nugget. O, jest też w Pet Simulatorze. Ale nie wiem, jak on wygląda. Ale wiem, że jest, bo widziałem go kiedyś. Ja tu lepiej. O. To jest czarny, no. Też jest czarny. Czarny, ale ja nie umiem. Ja mam problemy z rysowaniem na tablecie, ale... No. Dobra. Nie, bo wygląda... Nie wiem. Nie wiem, jak za bardzo kurczak wygląda w Pet Simulatorze X. Ale jest taki. On trochę <laughs> wygląda jak bałwan.
O, mój pierwszy. <laughs> Ale fajne, piękne. Ludzie mają fajne pomysły. O nie, znów to. Ja daję takim osobom 5 gwiazdek. Jami. Fajne. Bardzo mi się to podoba. To jest trochę straszne. Nie wiem co. Nie, że to nie dam, bo... Znaczy, ładne jest, ale te nogi to trochę dziwne takie. Czwórka, czwórka, albo piątka, nie wiem. No piątka. Ale fajnie. Czekajcie, to jest... O, prawie jakby narysował kość, to by był taki kurczak. Każdy narysował kurczaki tutaj. O, wiedziałem, że to wygra. No zgadnę, będę miał najgorsze miejsce. A nie. Czwarty. Podobał się kurczak z Pet Simulatora X. Dun, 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 dun. Wiem, co to jest za muzyka. To jest muzyka z Mega Noob Simulator. To też jest taka gierka. Ja jej nie będę na razie nagrywał, bo mi się strasznie laguje. Niestety. Ale dobra. O, pszczółka. Jest w Pet Simulatorze X jakaś pszczółka. Ej, fajne by było, kiedy by dodali. Ale chyba nie ma, no. To trzeba taką normalną narysować. Narysuję taką z Minecrafta jakby. Wygląda trochę jak moped. Nie przejmujcie się tym.
Taki, żeby był taki pszczółkowy. Ej, to wygląda jak pszczółka już. Tak. Jak pszczółka wygląda. Już Minecraft. I będzie takie. No max. Tu miodek będzie. Niestety nie pokolorowane. Ładne, ale ja wolałbym, kiedy by było pokolorowane. I metr. O 3. I to wygląda trochę jak piłka. No, moje jest trochę brzydkie. Nie starałem się za bardzo. Też wygląda trochę jak z Pet Simulatora X. Tak troszkę. Co to jest? Ej, to jest B. B. To jest B. Nie pszczoła. A, B jak B.
Ja kiedy nie rozumiem różnych rzeczy, to nie daję gwiazdek. Jakby co, nie, że mi się nie podobają, tylko niektóre są troszeczkę dziwne. O, ładne. Czwórka. A w sumie trochę długi już jest ten film, więc ja bym go pomalutku kończył. Trzymajcie się, pa! Pamiętajcie, że zawsze o 16 i 15 będą filmiki. Pa!